Hiszpania. Politycy otrzymują kolejne przesyłki z nabojami. Prokuratura wszczyna śledztwo. Hiszpania. Przechwycono kolejne przesyłki z nabojami adresowane do polityków. Policja w Hiszpanii przejęła dwie przesyłki z nabojami do pistoletu, skierowane we wtorek do szefowej żandarmerii Marii Gámez, powiązanej z rządzącymi socjalistami, a także do premier rządu wspólnoty autonomicznej Madrytu Isabel Díaz Ayuso. To kolejne w tym miesiącu paczki wysłane do hiszpańskich polityków. Według regionalnej policji Katalonii, tak zwany Mossos d'Esquadra, koperta, w której znajdowały się dwa naboje dla Díaz Ayuso, przechwycono w oddziale pocztowym w katalońskim mieście Sant Cugat del Vallès, na północnym wschodzie kraju. Śledczy twierdzą, że przesyłka z nabojami mogła być formą pogróżki wobec polityk Partii Ludowej, ubiegającej się o reelekcję w zaplanowanych na czwartego maja wyborach regionalnych w Madrycie. Tymczasem w środę po południu hiszpańska policja potwierdziła próbę wysyłki paczki z nabojami do szefowej żandarmerii Marii Gámez. Przesyłkę zarekwirowano w oddziale pocztowym na madryckim osiedlu Vallecas. Gámez otrzymała już wcześniej, w pierwszej połowie kwietnia, kopertę z nabojami, podobnie jak szef M S W Fernando Grande Marlaska, a także były wicepremier Pablo Iglesias. W poniedziałek policja potwierdziła, że odpowiedzialna w rządzie Hiszpanii za resort turystyki Maria Reyes Maroto otrzymała przesyłkę zawierającą w środku zakrwawiony nóż. Kilka godzin później śledczy dotarli do nadawcy paczki, którym okazał się być chory na schizofrenię mieszkaniec stołecznej aglomeracji.